A ty zostawiłeś lajka?
Nie.
To wbij i zostaw lajka.
Peggy 16.
Nie, one są tutaj wszędzie na górnym ogrodzie.
O, to dobra, to wiesz, ja sam nie dam rady raczej ich zabić. A to są te żuki czarne, czy kulanki takie typowe?
Użyj kamienia. Nie, kulanki, kulanki.
Aha, okej. Czekaj, bo ja na razie ci zbieram poczwarki.
Ale poczwarek na razie mamy jeszcze.
No, na razie tak, a za chwilę będzie problem. Dobra. Widzę, że tylko jedną znalazłem. Poczwarkę, dobra. Co to jest? Roztocze kurzu.
O, to będziesz potrzebował do swojej zbroi, z tego co pamiętam. Chyba, albo do swojej, nie, do swojej kuszy chyba. Trzeciego poziomu.
Dobra.
To zabije na pewno.
Dobra, widzę, że to nie za bardzo działa tak, jak powinno. Kurde, ale bije to gówno. Debilne roztocza tyle bije. Kurde, kurde. Dobra. Okej. Mam już 4. Tam widzę kolejne. I miętówkę. O kurde. Cholera.
Tak w ogóle też nie powiedziałem ci wcześniej, do miejsca, w którym jesteś mniej więcej, tam na ten, <clears throat> do szopy jeszcze musiałem zrobić linę, bo no powiem tak, w trakcie jednego dnia pomiędzy streamami minęło chyba z 20 dni w grze, bo musiałem co chwilę, no,
No. No. Mhm. O ja pierdol. Jeszcze ten mnie goni. O Jezu. Robak przebrzydły.
bo musiałem po prostu co chwilę, tak dosłownie co chwilę, musiałem się przesypiać tyle, ile mogłem i awczyć i po prostu co chwilę wracać na ten, no, co jakieś 5 dni musiałem wracać na ten dywanik tam, wiesz, do wycierania nóg, żeby, no, kłębki te tam, no, kłaczki uzbierać.
Dobra. No. No, rozumiem, rozumiem.
Ja.
Kurde, no. Nieśmiertelny gnój jest.
Bywa.
Popsuta gra.
<laughs>
Dobra, rypnijmy sobie, niech się leczymy.
Czy gnój stoi mi na drodze? No wypierdalaj no! No zdechnij, kanalio! Okej. Okej, 3 razy. Kurde, skwierczenie. Nie poddam się, larwo przebrzydła! Dobra. Atakuj, pasożycie! Okej, ona teraz mocny atak daje. Okej. Dobra, no i pokonana. Uff, jakoś się udało. Teraz mogę wrócić do farmienia kłaczków. Jestem lepszym snajperem od ciebie. O ty gnoju. Ale zrobiłem to. Trafiłem w pocisk w locie i się zniszczył.
No, ładnie.
Okej. Kurde.
Jak coś, ja tu już mam ogniste mrówki.
Dobra, ogniste?
No, ogniste, trzeciopoziomowe.
Dobra, a ty już je zbadałeś?
No, nie pamiętam. Chyba nie, a raczej nie.
Okej. Dobra. Pięknie. Ile ja potrzebuję tego miszku z tego gówna?
Nie mam pojęcia, nie pamiętam. Takie pytanie, bo ty mechanik to się znasz. Mam tutaj akumulator.
Mhm.
I ono jest do czegoś podłączone i jedna część Iskry daje. I to jest część niebieska z czarnymi szczypcami podłączonymi.
No.
Drugie szczypce czerwone podłączone do czerwonej strony, nic, no, do plusa podłączone i nic tam się nie dzieje. Czy mogę na czerwoną stronę przejść? Czy mogę czerwonej strony dotknąć?
Tak.
Czarnej. Aha, okej.
No to minus jest napięcie.
Aha.
Pech. Zabiło cię to?
Tak, zabiło mnie. Weszłem na czerwoną stronę i no.
No dlaczego? Przecież minus jest napięcie.
<chuckles> I od razu zostałem. <chuckles>
Nie wiem.
No, zapewne obydwa zabijają.
No pewnie tak.
Ale no, no. I tak zginąłem. Więc nie polecam wchodzić na szczypce. Bo teraz muszę wracać.
A które iskrzyły?
Iskrzył minus, z tego co mi się wydaje, ale później jak popatrzyłem na plus tak przez dłuższy czas, to chyba plus też iskrzył.
Mhm.
Więc no, chyba obydwa.
Mhm, to możliwe. Kurna mać, kolejne. No wypierdalaj. No nie, jeszcze pająk. No nic, ja jestem przy grillu. Niebieski.
Ja wracam dopiero.
Dobra. To czekaj, gdzie ty dokładnie jesteś? Ty idziesz w tamtą stronę. W kamyczkach tam? To ja do ciebie dołączę, żeby lipy nie było.
Okej, ale ten, mógłbyś po drodze kulankę zgarnąć czy coś, bo tu obok naszego domu zawsze się ta jedna kręci.
No ja wiem, właśnie idę tam. Idę, idę, idę.
Okej.
I mean, this is probably what bottled water is.
Widzę, że zrobiłeś kolejną tyrolkę gdzieś tam daleko.
Tak, tu, no, tak. Jedną jeszcze teraz dopiero dostawiłem, ale druga już wcześniej była.
Mówisz kulankę. Gdzie tu kulankę znajdziemy?
Mhm.
Zaraz, jakaś kurczę.
Dosłownie tuż pod naszym domem zawsze chodzi.
No ja wiem.
Zawsze.
A ile ich potrzebujemy? O kurna, czerwona biedronka mnie atakuje.
Nie wiem, około 3 bym powiedział.
Dobra.
I oczywiście pierwszy encounter, pierwszy przeciwnik odcinka, już mam strzałę w szyi.
Ha, przepraszam. Tak bywa. Spokojnie, DPS-uję ją. Ona się nie spodziewa tego. Dostaję w szkity. Ale patrz, jaki jestem celny, skoro w szyję ci trafiłem.
<laughs> Tak, tylko czemu nie wiesz?
No bo widzisz, ktoś musi. A że Biedronka szyi nie ma, no to...
Ale już perfekcyjne bloki w miarę sobie na Biedronce wyćwiczyłem.
<laughs> Okej. Dobra, dostaję w kuper. Inaczej dupsko. Okej. Dobra, zbieram strzałki.
No i dobra. Pozbieraj wszystkie. I chodź na kulankę.
Okej, bo tutaj jeszcze dwie. Idę na kulankę, idę na kulankę. Gdzie są te kulanki przebrzydłe?
Może się prześpimy jeszcze na szybko.
No, może... Czekaj, wziąłem sobie Bubble of Water. Mówisz tam na dole. No dobra, idę, idę, idę.
Tak.
Dobra, hyc. Śpimy. Śpimy do rana. A ty zostawiłeś lajka?
Jeszcze nie. Już tak.
Dlaczego? No. Dobra.
Właśnie, może sobie tu zrób respa, żebyś się nie respił znowu u termitów.
Ale tam jest wygodnie, powiem ci. Bo mogę sobie przy okazji te drzazgi pozbierać.
No dobra, niech będzie.
A drzazgi przecież się przydadzą.
Właśnie, zapomniałem. Przecież tutaj na dole jest kulanka.
Gdzie?
Koło naszego domu.
Tak? Dobra, idę.
No tak jak zawsze. Ona tu od zawsze sobie chodzi.
No nie no, zawsze tu na górze była.
Nie, ona tu na dole jest, tuż koło naszego domu.
Ja jej pokażę.
Jak zbudowałem dom, to na niej sobie jeździłem normalnie.
Don't let that roly-poly roll into a ball.
Wykorzystujesz biedną kulankę. Dobra, jadę z nią.
<laughs>
Ty uważaj, bo ona jak ci walnie AOE, to się zesikasz.
No, no. Ja na niej aktualnie jeżdżę.
That's not so bad.
Dobra, to ja w tym czasie sobie zjem, ty sobie poradzisz, nie?
A, no, przez jakiś czas.
Dobra, już jestem z powrotem. O, Bottle of Water spadł.
No nie, butelka nie spadła z...
Nie spadła, ale kuleczka. O, żre, żre dupę, żre se. Ej, pokażę.
Tak.
Dobra.
Hydration is the key to performance.
Walimy w nią. Mięsny jesz, mięsny jesz, ty go zjesz, ty go zjesz. Kurde, chyba już lepiej tak ją walić. Ej, bo ona się potrzela, dawaj ją.
Regeneruje się. No.
Okej. Ale zrobiliśmy jej bukakę. Czekaj, jakie ja mam staty? Rębacz. Kurna, ja nie miałem tych dobrych statów włączonych.
No właśnie.
Czekaj. Mistrzostwo blokady. Kaskader. Przemieszczasz narzędzie. O, lipka. Bycze płuca. Dzięki dodatkowej pokładom energii. Maksymalna kondycja, wilgotność. Maksymalne zdrowie. A zróbmy to. O, wiedziałeś, że tutaj jest szkielet?
Chyba tak. Zobacz, czy coś na nim jest. No. A tak, tak, widziałem.
No nic nie ma. Nie ma nic.
No.
Ja ile ludzi tu było przed nami.
Oj, dużo. Tak się okazało, dużo.
Tak?
No.
Dobra.
W samym mrowisku masz chyba 3 czy 4 szkielety, które mają na sobie ten twój armor. Z nich go wzięli, nie?
Kurde. No, no, no. Dobra, to co? Lecimy tam do tego punkciku, do którego ty dałeś, czyli tutaj. Do kibla. To wygląda jak kibel.
To nie jest kibel, to jest taczka.
Dobra, to na taczkę. Taczka? Taczka. Dobra. Pędzimy. Ja cię chycę. Tutaj mogłem... W sumie zrobię sobie... Kurwa. Dobra, nie. Tak sobie myślałem, żeby zrobić. A tych kulanek więcej nie chcesz?
Wiesz co? Przydałyby się, jak jakieś znajdziemy po drodze.
Okej, to rozglądaj się.
Bo tak naprawdę chyba tam tylko kilka części już potrzebuję, żeby sobie, no, uzupełnić set.
Okej. Ha! Ciku! Ja pierdu.
Ha, ciku! O kurde. O, lipka. Ale mnie coś bierze chyba. No nic. Pora umierać. O Boże, o Boże. Bijemy go?
Dobra, bierzemy go, bierzemy, tak. Bo jego ty potrzebujesz, z tego co pamiętam. Do swojej, no, kuszy.
Dobra. Dobra, trzymaj go tak, ja mu będę w odbyt walił. Ja mu pokażę.
Okej.
O, pięknie, jeszcze krytyk wszedł. O, kolejny krytyk. Kolejny krytyk. I już krytyka nie było. Dobra. Nie martw się, ja już go jadę. Tak jak natura chciała.